Raz, dwa, trzy, cztery dni mijają wciąż. Utknęłam w tym wiarze, czy ktoś pomoże mi wyjść stąd? 5, 6, 7, 8, czas to tylko cień w tym kolorowym świecie, gdzie nie wszyscy lubią się.
Możesz myśleć, że tylko śnisz.
Powiedz mi, co ty knujesz dziś?
Twoja twarz blada jak duch, nie ma czego się bać, bo towarzyszę jako druh.
Boję się, że się zatracę.
Będzie dobrze, wierz w mą rację.
Mam już wszystkiego dość, czy to jest wyjście stąd?
To wszystko jest
Wyobraźnia, wyjście to twa fiksacja. Drzwi za drzwiami odkrywasz, że to tylko cyfrowa halucynacja. Próbujesz wyjście znaleźć, utknęłaś do końca swych dni w głębi tej cyfrowej halucynacji.
A, B, C, D, jakie imię me? Powiedz, czy umieram, czy po prostu szaleję? X, D, D, C, napisy głoszą wciąż. Litery po literach krzyczą ratuj nas stąd.
Możesz myśleć, że tylko śnisz.
Będzie dobrze, uwierz mi w tym.
Twoja twarz blada jak duch.
Szczęściara z ciebie, że masz ludzki rozum.
Może wzbudzić to tragedię,
kiedy cyrk utraci magię.
Mam już wszystkiego dość, czy to jest wyjście stąd?
To wszystko jest
wyobraźnia, wyjście to twa fiksacja. Drzwi za drzwiami odkrywasz, że to tylko cyfrowa halucynacja. Próbujesz wyjście znaleźć, utknęłaś do końca swych dni w głębi tej cyfrowej halucynacji.
Czy to poziom desperacji, mej własnej fiksacji? Drzwi za drzwiami odkrywam, że to tylko cyfrowa halucynacja. Próbuję wyjście znaleźć, lecz utknęłam do końca swych dni w głębi tej cyfrowej halucynacji.
To wszystko jest
wyobraźnia, wyjście to twa fiksacja. Drzwi za drzwiami odkrywasz, że to tylko cyfrowa halucynacja. Próbujesz wyjście znaleźć, utknęłaś do końca swych dni w głębi Tej cyfrowej halucynacji.
Cyfrowa halucynacja. Wypuśćcie mnie stąd.